Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy.
Na to zaś wszystko przeobleczcie się w miłość, która jest więzią doskonałości. A sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem, z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. I wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Oto Słowo Boże.
Przychodzimy tutaj jako bracia i siostry w wierze, mając tu dostęp ze względu na ten podstawowy, pierwszy i najważniejszy sakrament, jakim jest Chrzest Święty. Ale oczywiście także ci spośród nas, którzy pełnią zaszczytne i oficjalne funkcje służebne w naszej lokalnej społeczności, przychodzą tu niejako tytułem swojego publicznego mandatu, a więc przychodzą oficjalnie. I można powiedzieć, że to także czyni to nasze zgromadzenie jeszcze bardziej uroczystym, jeszcze bardziej podniosłym. Każdy z nas odpowie, ile poświęcił także ojczyźnie, swojej matce. Każdy z nas zda z tego rachunek. Możemy się zapytać, a kto z nas przelał krew dla naszej ojczyzny? Chyba niewielu, prawda? Ale jakże wielu przelało pot i łzy. I jeśli w naszym pokoleniu nie trzeba przelewać krwi, to z pewnością, z pewnością nie można szczędzić właśnie tych łez, kiedy jest ciężko, trudno, kiedy trzeba walczyć o kolejny dzień, podejmować kolejny wysiłek i potu, który z tym się nierozłącznie wiąże. Nie można ich szczędzić. Bo kiedy szczędzi się potu, wtedy na pewno się będzie przelewało krew. Choć można by się zastanowić, czy ci, którzy nie chcą przelewać potu, chcieliby przelewać krew.
Rozproszeni po wszem świecie, gnamy w obce wojny. Zgromadziliśmy się przecież w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Od Krakowa bitą drogą do Warszawy wróci. Co zastaniem resztę wroga na łeb Wisłę wrzuci. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Na Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł Znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie zgnębiony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą w szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą w szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Człowiek bez muzyki, bez sztuki, jakżeby był ubogi. Dlatego to wspaniałe, że powstają coraz wspanialsze domy kultury i zbudujcie prawdziwy dom kultury w Łopusznie, szanowni państwo. Pracowałam tu prawie czterdzieści lat. Zaczynałam w warunkach bardzo trudnych, a od dziecka kultura była mi bardzo bliska, przeżywanie sztuki, tworzenie. To samo dotyczy plastycznych spraw, wychowanie przez sztukę. I proszę Państwa, chcę powiedzieć, że w czwartek mieliśmy trudną pracę do pokonania. To nie był czwartek, ósmego listopada, chyba piątek, ja na emeryturze, więc dni jednakowe. Pozwolę sobie przedstawić tylko może komisję, z którą przyszło. Ja jestem Gatuła, sorry. <laughs> W komisji pracowali pan burmistrz miasta i gminy Łopuszno Andrzej Cieślicki, sekretarz miasta i gminy Łopuszno Małgorzata Barcicka, przewodniczący Rady Gminy, Rady Miasta i Gminy pan Sławomir Staszczyk i dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury pani Aleksandra Kowalska. Ja y, poproszono mnie o przewodniczenie tej komisji.
Stąd jestem tu dziś obecna, zabieram głos i bardzo proszę teraz pana y, burmistrza.
Pani Basiu, pozwolę sobie tylko krótko słówko. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za obecność tutaj. Dziękuję orkiestrze, która wykonała wspaniały, doskonały program artystyczny. Dziękuję księżom za celebrowanie mszy świętej, pocztom sztandarowym, które są już nieobecne, ale również dziękuję. Pani Basiu, proszę kontynuować.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya.